W deszczowy, chłodny wieczór, samotny ojciec o imieniu Michał, trzymając za rękę swoją sześcioletnią córkę Lenę, wszedł do luksusowego hotelu, który przed laty własnoręcznie zbudował z marzeń, długu i ciężkiej pracy. Byli zmęczeni, przemoczeni i wyraźnie przygnębieni, ich samochód zepsuł się kilkanaście kilometrów wcześniej, a pobliski warsztat okazał się zamknięty na cztery spusty. Michał nie wyglądał jak właściciel imperium hotelowego, miał na sobie znoszoną kurtkę, przemoczone spodnie i stare sportowe buty, które z czasem straciły swój kolor. Recepcjonistka spojrzała na niego z wyższością, a potem uniosła brwi, gdy usłyszała, że chciałby zarezerwować pokój bez wcześniejszej rezerwacji. Proszę pana, nasz hotel to obiekt pięciogwiazdkowy, a nie schronisko dla bezdomnych, syknęła z pogardą, rzucając okiem na Lenę, która przytuliła się do ojca, nie rozumiejąc do końca sytuacji. Michał spokojnie zapytał, czy może porozmawiać z kierownikiem, na co kobieta wybuchnęła śmiechem i powiedziała: proszę, niech pan nie robi scen. Nie mam czasu na żarty. Chciał jeszcze raz wyjaśnić, że jego nazwisko może coś znaczyć, ale zanim dokończył, do recepcji podeszła dyrektorka hotelu, zimna, elegancka kobieta w garsonce o imieniu Wiktoria, z nonszalancko spiętymi włosami i złotym zegarkiem, który błyszczał przy każdym jej geście. Co tu się dzieje? Zapytała, spoglądając z niechęcią na przemokniętego Michała i jego córkę. Recepcjonistka wyszeptała jej coś na ucho, a Wiktoria od razu uniosła dłoń w geście milczenia. Proszę opuścić lobby. Nie przyjmujemy tu takich gości. Michał, zaskoczony i zraniony, nie zdążył odpowiedzieć, gdy dwaj ochroniarze delikatnie, acz stanowczo, chwycili go za ramiona i wyprowadzili z córką za drzwi hotelu, wciąż padającego deszczu. Na chodniku przed wejściem Lena rozpłakała się, pytając: tatusiu, czemu nas nie wpuszczają? Przecież mówiłeś, że to twój hotel. Michał tylko przyklęknął, przytulił ją mocno i powiedział: czasem ludzie zapominają, kim jesteś, i trzeba im o tym przypomnieć. Cofając się myślami, przypomniał sobie, jak 10 lat wcześniej kupił zrujnowany budynek i sam nadzorował każdy etap remontu, jak spał w biurze, by nie przekroczyć budżetu i jak wybrał nazwę hotelu na cześć swojej zmarłej żony, Lena Palace. Nikt z obecnych pracowników nie znał jego twarzy, bo od lat zarządzaniem zajmował się zdalnie, a jego nazwisko zniknęło z publicznych materiałów marketingowych po sprzedaży części udziałów funduszowi inwestycyjnemu. Gdy Michał i jego córka wracali pieszo w stronę małego motelu oddalonego o kilka kilometrów, on już planował, co zrobi następnego dnia. Przekroczyli granicę, powiedział sam do siebie, wiedząc, że nadszedł czas, by wrócić, nie jako klient, nie jako gość, ale jako właściciel, który przypomni wszystkim, kto naprawdę rządzi tym miejscem. Tymczasem w hotelu recepcjonistka nadal śmiała się z całej sytuacji, komentując do współpracowniczki: myślisz, że miał na myśli to jego hotel?
Może pomylił drzwi z noclegownią. Wiktoria kiwnęła głową i rzuciła, takie typy nie powinny zbliżać się do takich miejsc. Nikt z nich nie wiedział, że lada chwila popełnią największy błąd w swojej karierze. Bo Michał, choć cichy i pokorny, miał w sobie ogień człowieka, który kiedyś już zaczynał od zera i nie miał nic do stracenia. A najbardziej niebezpieczni są ci, którzy już raz przeszli przez piekło i potrafią wrócić, silniejsi niż kiedykolwiek. I tym razem nie zamierzał być miły. Już następnego ranka planował wejść do hotelu z pełną siłą, nie jako nieznajomy ojciec z dzieckiem, ale jako legenda, której nazwiska nikt nie ośmieli się więcej wymazać. Nazajutrz Michał wstał wcześnie i za pomocą komputera zalogował się do panelu zarządzania systemem hotelowym, którego nikt nie zaktualizował od lat, jego dostęp właścicielski wciąż działał. Siedząc w skromnym pokoju taniego motelu, przeglądał kamery zainstalowane na recepcji, w lobby, a nawet w biurze kierownictwa, które sam kiedyś zlecił zamontować w celu kontroli jakości obsługi. Ku jego zdziwieniu, kamery działały perfekcyjnie, a nagrania z poprzedniego dnia były dostępne. Z każdą sekundą jego gniew narastał, gdy słyszał, jak recepcjonistka naśmiewała się z jego córki, nazywając ją brudasem w piżamce. W jego oczach zapłonął ogień, ale nie był to płomień chaosu, był to ogień precyzyjnej zemsty, która miała doprowadzić do prawdziwego katharsis. Michał wcisnął przycisk zapisz, kopiując nagranie na pendrive i uśmiechnął się po raz pierwszy od wczoraj. W tym czasie Wiktoria, nieświadoma, że to jej ostatnie godziny na stanowisku dyrektorki, szykowała się do porannej odprawy z zespołem. Jej wnuczka, rozpieszczona nastolatka o imieniu Liliana, przyszła z nią do pracy, by poczuć luksus życia hotelowego i móc zrobić kilka zdjęć na Instagramie w apartamencie prezydenckim. Przechadzając się po holu, zobaczyła Lenę, która czekała w kąciku przy lobby. Michał celowo posłał córkę jako przynętę, udając, że tylko ona potrzebuje pomocy. Dziewczynka była cicha i uprzejma, ale miała na sobie tę samą przemoczoną kurteczkę z dnia poprzedniego, co od razu wzbudziło pogardę w Lilianie. Fuj, kto ci pozwolił tu wejść? Zapytała z obrzydzeniem, kręcąc głową, a potem sięgnęła po telefon i zrobiła Lenie zdjęcie. Pokażę cię moim followersom jako przykład, jak nie wyglądać w hotelu pięciogwiazdkowym. Michał obserwował wszystko zdalnie na swoim laptopie i jego serce zamarło, widząc łzy w oczach córki. Kilka sekund później Lena wybiegła z hotelu, wpadając prosto w ramiona ojca, który już czekał w pobliżu. Już dobrze, kochanie, już dobrze, wyszeptał, całując ją w głowę. Nadszedł czas. Wrócili razem do hotelu, tym razem Michał włożył garnitur, który trzymał na specjalne okazje, czarny, elegancki, ze spinkami z inicjałami swojej żony. Przeszedł przez drzwi wejściowe z taką pewnością siebie, że nawet ochroniarze nie mieli odwagi go zatrzymać. Na recepcji ta sama kobieta uniosła głowę, zamarła na chwilę, jakby rozpoznała jego twarz, ale natychmiast wróciła do swojej arogancji. Przykro mi, nadal nie mamy wolnych pokoi dla gości z ulicy.
Michał uśmiechnął się tajemniczo i powiedział: nie przyszedłem tu jako gość, tylko jako właściciel. Zanim zdążyła zareagować, wyjął z kieszeni identyfikator właściciela, który nosił przez lata, złoty, z grawerem założyciel Michał Wiśniewski. A teraz poproszę kierownictwo. Kobieta zbladła. Zanim zdołała wypowiedzieć choćby słowo, na miejsce wszedł mężczyzna w drogim garniturze, przedstawiciel funduszu inwestycyjnego, który zarządzał udziałami Michała. Przepraszam, panie Wiśniewski, nie wiedzieliśmy, że pan wraca. Michał spojrzał na niego chłodno. Właściwie to nigdy nie odszedłem. W sali konferencyjnej zebrał cały personel i odpalił nagrania z poprzedniego dnia oraz poranka, gdzie widać było wyraźnie pogardliwe zachowania wobec niego i jego córki. Czy to są wartości, które mają reprezentować hotel nazwany na cześć mojej zmarłej żony? Zapytał cicho, ale wyraźnie. Wiktoria próbowała protestować, ale Michał tylko podniósł dłoń i powiedział, już za późno. Liliana stała w kącie, zawstydzona, ze łzami w oczach, ale tym razem to ona była bezsilna. Michał odwrócił się do reszty załogi i rzekł, ci, którzy szanują ludzi, bez względu na ich wygląd, status czy ubranie, mogą zostać. Reszta ma godzinę na opuszczenie hotelu. Wśród szoku i szeptów jeden z młodych pracowników, chłopak z technicznego działu IT, podszedł i powiedział, dziękuję, że pan wrócił. Ten hotel potrzebował serca, a nie złota. Michał spojrzał na niego z wdzięcznością i dodał, prawdziwe złoto jest w ludziach. Zawsze było. Po publicznym upokorzeniu dyrektorki, rozpieszczonej wnuczki i recepcjonistki, które bez cienia empatii potraktowały nie tylko jego, ale przede wszystkim jego córkę, Michał wiedział, że musi zrobić coś więcej niż tylko ich zwolnić. Musiał odwrócić uwagę całego miasta, a może nawet kraju, na to, co naprawdę się wydarzyło. Jeszcze tego samego dnia zaprosił do hotelu lokalną stację telewizyjną, dziennikarzy z portali lifestyle'owych i blogerów społecznych, obiecując ujawnienie historii, która zatrzęsie pojęciem luksusu i człowieczeństwa w branży hotelarskiej. Lobby wypełniło się kamerami, mikrofonami i ludźmi, którzy nie mieli pojęcia, kim tak naprawdę jest ten mężczyzna, który nieco ponad 24 godziny wcześniej był traktowany jak bezdomny. Zanim opowiem wam moją historię, chciałbym wam pokazać nagranie, powiedział spokojnie Michał, uruchamiając prezentację na wielkim ekranie. Zgromadzeni patrzyli z niedowierzaniem, jak personel hotelu upokarza ojca z dzieckiem, jak dziewczynka jest szydzona i fotografowana, a mężczyzna wyrzucany z budynku nazwanego imieniem jego zmarłej żony. Ja nazywam się Michał Wiśniewski i jestem właścicielem tego hotelu. To dziecko, które zostało wyśmiane, to moja córka. Zapadła cisza tak głęboka, że słychać było wyłącznie klimatyzację. Przez lata wierzyłem, że standardy można utrzymać zdalnie, ufając zarządcom. Dziś wiem, że luksus bez serca to tylko pusta fasada. Kamery błyskały, reporterzy robili notatki, a komentatorzy zaczęli szeptać między sobą o największym kryzysie wizerunkowym hotelarstwa w kraju.
Wiktoria, była już dyrektorka, próbowała wyjść niezauważona, lecz Michał poprosił, by została do końca, nie w imię zemsty, ale w imię nauki. To nie jest tylko historia o mnie. To historia o ludziach, którzy zapomnieli, że za każdą kurtką, garniturem czy dresami stoi człowiek. Następnie wręczył mikrofon swojej córce, Lenie, która drżącym głosem powiedziała tylko: chciałam tylko gdzieś się przespać z tatą. Nie chciałam nikogo przestraszyć. Po tych słowach kilku gości hotelowych wstało i zaczęło bić brawo, a potem inni dołączyli, aż całe lobby wypełnił aplauz. Michał podszedł do recepcji, zerwał plakietkę z nazwiskiem recepcjonistki i położył ją na ladzie z takim spokojem, że był bardziej groźny niż krzyk. Tego miejsca nie zbudowano na złocie, tylko na miłości. Na honorze. Na wartościach, które wy nie tylko zapomnieliście, wy je podeptaliście. Następnie ogłosił, że od dziś hotel przechodzi pełną transformację, nie tylko wizerunkową, ale też ideową. 10% pokoi będzie rezerwowanych co tydzień dla osób w kryzysie, samotnych rodziców i rodzin w potrzebie. To będzie luksus z duszą, zakończył. Po konferencji telefony się rozdzwoniły, media huczały, a hotele w całej branży zaczęły rozważać podobne zmiany. Tymczasem Wiktoria, Liliana i pozostała załoga, która zawiodła, opuścili hotel tylnym wyjściem, chowając twarze przed kamerami i próbując zniknąć z sieci. Niektórzy próbowali się kontaktować z Michałem przez prawników, oferując przeprosiny, wyjaśnienia, ale on nie odpowiadał, nie dlatego, że był mściwy, ale dlatego, że miał teraz ważniejsze sprawy, córkę, która znowu się uśmiechała i hotel, który znowu miał sens. Ostatnia scena, którą zapamiętali goście, to Michał siedzący z Leną w kawiarni na parterze, jedli gofry z bitą śmietaną, śmiejąc się, jakby cały świat nie oglądał właśnie ich historii. A potem podszedł do nich jeden z reporterów i zapytał: gdyby mógł pan cofnąć czas, czy pozwoliłby pan im znowu tak pana potraktować? Michał uśmiechnął się i odparł: tak. Bo dzięki temu zobaczyłem, ilu ludzi ma serca, a ilu tylko garnitury. I dlatego wiem, że ten hotel jeszcze nie powiedział ostatniego słowa.